Co robią e, mężczyźni w wolną sobotę, wolne sobotnie przedpołudnie w Tokio? Widzimy tutaj ciekawą rzecz. Ludzie już czekają na takich niebieskich matach. Jest koło szóstej trzydzieści rano. To są ludzie, którzy zostali desygnowani, żeby zająć, zaklepać najlepsze miejsca. Bo to jest naj, najładniejsze, najbardziej intensywnie wiśniowe miejsce całego parku. Już od bladego świtu czekają, żeby po południu była impreza. Dzisiaj drugi raz w życiu spróbuję coś wydropować. No ja wiem, że to wszystko to jest taka trochę parodia konsumpcjonizmu, bo co robią e, mężczyźni w wolną sobotę? Stoją w kolejce po ciuchy. No kurde, pierwszy raz udało mi się wejść do Suprema w dniu dropa i prawie wszystko było z nowej kolekcji. Dobrze wymierzyłem czas. To jest ogólnie dla mnie bardzo niespodziewany twist w moim życiu, że się tak trochę wkręciłem w takie klimaty modowe. No ale nie wiem, no trudno mi z tym dyskutować. No całkiem fajne to jest, nie? Całkiem cool. Z tymi markami streetwearowymi w moim przypadku było trochę tak jak z Apple. Kupiłem komputer e, MacBooka pierwszego w zasadzie po to, żeby tak trochę sobie udowodnić, że, że jest chujowy. <laughs> Głupio to brzmi, ale tak było, nie? Zresztą tak samo jakby jak zaczynałem treningi i postanowiłem się wziąć za, wziąć za siebie, to też sobie tak myślałem, udowodnię, że kondycja fizyczna nie ma nic wspólnego z samopoczuciem i produktywnością. No i udowodniłem w ogóle coś przeciwnego do tego, co chciałem, nie? Pokażę wam, co kupiłem. Mam tutaj koszulkę w kolorze brązowym oraz oldschoolowy taki drechol w kooperacji Suprema z Championem. Ale mi głupio jest o tym opowiadać w ogóle, czuję się tak... Sam siebie nie poznaję. Zrobię sobie zdjęcie. Tak by wyglądał vlogerski setup z lat osiemdziesiątych. Tak naprawdę to nie, bo to jest aparat, a nie kamera, więc no nie da się tym filmu <laughs> nagrać. Jest to jakiś sposób na życie, nie? E, zajawianie się rzeczami ironicznie, tak jak ktoś ci coś powie, to możesz powiedzieć nie, no to jest tylko research do materiału, albo tylko udowadniam, że to nie ma sensu, a potem dojrzy, dojrzeje to w twojej głowie i nagle już jesteś fanem. Bardzo jestem cyniczną osobą czasem. <laughs> Rzecz, która mnie zawsze uderza a propos hanami, czyli sezonu kwitnięcia wiśni w Japonii, to jest ile tych drzew wiśni tutaj jest. Żyjąc tutaj normalnie, nie zdajesz sobie z tego sprawy, a tu nagle pstryk, połowa Tokio jest biała, w sensie połowa drzew w całym mieście.
Tak generalnie to nie jest tak, że musisz wiedzieć, gdzie iść, żeby zobaczyć kwitnące wiśnie, bo one są praktycznie wszędzie i to jest najpiękniejsze w tym. Chociaż oczywiście jeśli wiesz, gdzie pójść, to zobaczysz te najładniejsze miejscówki. Wybaczcie banalność tego przemyślenia, ale jak myślimy sobie o internecie, nie? To wow, internet. Chodzi mi o to, że natura to wszystko już miała dawno rozkminione, bo jakim cudem to się dzieje, że nagle na pstryknięcie palcem natury wszystkie drzewa wiśni zapalają się w praktycznie dokładnie tym samym momencie na dwa tygodnie, nie? To jest przepiękne. One nie są połączone ze sobą kablami, nie? W sensie to jest takie Wi-Fi, nie? Blu- Bluetooth. Bluetouch. Przez Bluetoucha są połączone. Ale mam dzisiaj gadane. Myślę, że niedługo mi się znudzi ta zajawka z tymi filmami i zdjęciami trójwymiarowymi, ale póki co korzystajmy. Jeśli chcecie ich więcej zobaczyć, to na Instagrama mojego zapraszam. Tam, tam jest ich trochę. Mateusz mi kazał pić taką miksturę. To jest wyciśnięta cytryna, skrojony korzeń imbiru i łyżeczka pieprzu cayenne. To ma częściowo przyczynić się do szybszego opanowania takiej tlącej się kontuzji. E, kontuzji w postaci shin splints tak zwanego. Po polsku takie gówno w nodze. O, to jest, proszę Państwa, próba traw. Na fali dzisiaj jestem. Zawsze mam taki problem, jak zaczynam dużo biegać po przerwie dłuższej, e, z takim stanem zapalnym przy piszczelach. Normalnie to przechodzi z czasem, tylko teraz muszę bardziej się na tym skupić, bo zwyczajnie tego czasu nie mamy. Stałem z zakupami taką naklejkę. W ten sposób tworzy się właśnie bluzę wartą dwa tysiące dolarów.
Pytają się mnie, kim chcę być, jak dorosnę. Mówię komandosem, czuję to, co niosę. Kiwają głową tylko i patrzą na mnie, jakbym miał mniej niż trzynaście wiosen, naturalnie.
Odebrałem film wywołany. Trzeba to przyznać, że to był pomysł Konrada. E, w sensie, żeby zacząć wykorzystywać te zdjęcia stereoskopowe. Myślę, że pomysł jest zajebisty, bo to jest w sumie jedyna szansa, żeby wykorzystać połączenie fotografii analogowej i filmu w ten sposób. Pomyślcie sobie, analogowy film wykorzystywany w daily vlogu. Tak szybko, żeby był jeszcze w tym daily vlogu. Mam dzisiaj taki pseudo dzień wolny, ale cały czas coś robię. Głównie jakieś rzeczy związane z No takie około treningowe. Tu wziąć jakąś tabletkę, tutaj sobie wycisnąć cytrynkę do wody, tutaj szczyptę soli zjeść. Taka niekończąca się wielka procedura. A teraz w ogóle udzielę wywiadu mailowego. Strasznie coś dzisiaj instagramowy dzień mam. Brakuje tylko mm, modelek e, kwitnących wiśni i zachodu słońca. A teraz spróbujemy sobie restauracji, która się specjalizuje w tofu. Jak to przytulnie.
No, super.
To były Eliza, Ania oraz Julita, które pracują tutaj jako modelki na kontraktach. To jest w sumie ciekawy świat, o którym może warto by było kiedyś zrobić film. W sensie to, jak dużo tutaj polskich modelek jest w Tokio. No a dla mnie okazja, żeby porobić portrety y, osobom, które y, wiedzą, jak pozować do portretów. Ciekawe doświadczenie. Wow, ale to jest w ogóle piękna sprawa, jak niektórzy ludzie mają dar e, bycia fotogenicznym. Weźmiesz modelkę, która wie, co robi, e, wyciągniesz aparat, popatrzysz przez obiektyw i masz coś spoko. No z normalnymi ludźmi to nie jest takie proste. Poskładałem też kilka fot trójwymiarowych. Jak będziecie chcieli, to wam pokażę kiedyś jakiś taki mały tutorial, jak to się robi. Ale jeszcze zanim zrobię tutorial, to muszę się sam nauczyć, bo to nie jest wszystko dla, dla mnie do końca intuicyjne. No dobra, starczy tych przygód na dzisiaj. Eee, to ten... Hanami.